Dzień dobry Państwu, bardzo dziękuję za zaproszenie. Bardzo się cieszę, że mogę być właśnie w mojej, w mojej alma mater. Będę najpierw chciał opowiedzieć, czym jest radioterapia, tak żeby Państwo w ogóle zapoznać z tym tematem, a następnie opowiedzieć o swoich doświadczeniach, o mojej pracy, czym zajmuję się na co dzień. Pracuję jako fizyk medyczny w Białostockim Centrum Onkologii. Zajmuję się planowaniem brachyterapii, dozymetrią brachyterapii oraz dozymetrią w teleterapii. Czym jest radioterapia? Radioterapia jest formą leczenia nowotworów wykorzystującą promieniowanie jonizujące. To promieniowanie jonizujące, jak sama nazwa wskazuje, powoduje jonizację. Jonizacja ośrodka wpływa na tkanki żywe w ten sposób, iż tworzy na przykład wolne rodniki, niszczy odpowiednie struktury białkowe, struktury lipidowe, przede wszystkim łańcuchy D N A, niszcząc odpowiednio komórkę. Jak mówimy coś o niszczeniu, no to jest niekorzystnie, jeżeli mówimy o zdrowych tkankach. Jednak obecnie mamy coraz więcej nowotworów, więc jest nam potrzebna metoda sprawnego niszczenia zmian nowotworowych. W trakcie wykładu będę operował dwoma obszarami, które będziemy napromieniać. Będę mówił o targecie. Target jest to grupa komórek nowotworowych. Jest to też grupa komórek, która jest podejrzana o bycie nowotworowe. Są to też tkanki zdrowe, które mogą mieć w sobie mikroprzerzuty, mogą mieć w sobie już nacieki, mogą być to małe komórki już nowotworowe, jedne pojedyncze, ponieważ istotą nowotworów jest to, że nowotwór jest bardzo niemiłą rzeczą i nowotwór potrafi się rozwinąć z jednej pojedynczej komórki. Także my walczymy o wybicie każdej komórki nowotworowej. Ponadto w targecie, czyli w tym obszarze, który będziemy chcieli napromienić, poczęstować tą dużą dawką promieniowania jonizującego, też mogą znajdo-, znajdować się narządy, które jeszcze nie mają w sobie komórek nowotworowych, a które mogą niebawem je mi-, je mieć i są to na przykład okoliczne węzły chłonne. Druga grupa narządów, które znajdują się w człowieku, które też będą ulegały napromienieniu, to będą narządy krytyczne. Są to zdrowe tkanki, które znajdują się w okolicy nowotworu albo znajdują się w nadrodze wiązki promieniowania jonizującego. Na czym polega leczenie? Promieniowanie jonizujące będzie niszczyło komórki. Komórka poczęstowana właśnie dawką promieniowania jonizującego, nie jest to dla niej nic nowego, ona będzie się reperować. Ona będzie reperowała odpowiednie te zniszczenia i będzie powracała do swojej pierwotnej egzystencji, do pierwotnych funkcji. Z tym, że jeżeli tego promieniowania będzie bardzo dużo, to ta komórka nie zdąży się odbudować. A jak nie zdąży się komórki odbudować, nie zdąży się namnażać i tkanka nie zdąży się regenerować, wrócić do swojej pierwotnej funkcji. W przypadku nowotworów my będziemy chcieli podać jak najwięcej tego promieniowania jonizującego, żeby jak najwięcej komórek wybić. Tylko niestety istota rozwoju tkanki nowotworowej jest taka, iż nie wszystkie komórki ulegną zniszczeniu. Dlatego jest potrzeba frakcjonowania promieniowania jonizującego, czyli pacjent musi być poddany kilku seansom działania, na przykład promieniowania tego jonizującego w ten sposób, aby nowotwór się wyniszczał, a z kolei tkanki zdrowe, które są naokoło, które też niestety otrzymują to niekorzystne promieniowanie niszczące, żeby zdążyły się reperować. I zamysłem całej radioterapii jest to, żeby utrzymać jak najlepsze tempo wyniszczenia nowotworu i jak najlepsze tempo odbudowy tkanek zdrowych, tak żeby wyniszczyć całą chorobę nowotworową, ale żeby zostały w najlepszej kondycji wszystkie narządy otaczające tą tkankę. Ja tutaj cały czas mówię o promieniowaniu jonizującym i my podajemy to promieniowanie jonizujące. To promieniowanie będzie tworzyło pewną jonizację i my mamy taką pewną miarę określającą nam, ile możemy podać tego promieniowania jonizującego. Tą miarą będzie jeden grej. Grej to będzie ilość energii tego promieniowania jonizującego zdeponowana w elemencie, w przestrzeni, w masie, w objętości danego ośrodka. Czyli to będą po prostu dżule na kilogram i będziemy operować dawką w grejach. Normalnie dawka frakcyjna wynosi od dwóch do pięciu grej, dawka całkowita wynosi siedemdziesiąt grej. Zwykle podajemy na przykład jedną dawkę frakcyjną raz dziennie. Więc można sobie wyobrazić, że jeżeli mamy nowotwór, który wymaga podania dawki siedemdziesiąt grej, dawka frakcyjna dwa greje, no to mamy trzydzieści pięć dni leczenia, czyli dosyć sporo. pięć dni w tygodniu, no to mamy dwa miesiące kuracji. Jak podajemy właśnie w obszar nowotworu dawkę, no to my będziemy mówili o dawce całkowitej, którą chcemy podać właśnie na nowotwór, bo ta dawka sprawi nam, że z prawie stuprocentową pewnością zniszczymy grupę komórek nowotworowych. To będą właśnie dawki całkowite podane w radioterapii do leczenia nowotworu.
Ale oprócz dawek całkowitych podanych na nowotwór, mamy też grupę dawek tolerancji, bo okazuje się, że każdy narząd inaczej toleruje promieniowanie jonizujące. Mamy narządy, które są bardzo wrażliwe na promieniowanie jonizujące, ale są też elementy niektórych narządów, które są bardzo odporne na działanie promieniowania jonizującego. I tak na przykład oko. Oko jest bardzo skomplikowanym narządem, bardzo nam potrzebnym i soczewka oka, jeżeli całkowitą dawką się napromieni do sześciu grei, prze-, przekroczy tą dawkę sześciu grei, no to mamy prawie stuprocentową pewność, że taka soczewka ulegnie zmętnieniu, zniszczeniu w przeciągu nawet ośmiu lat. Także dopiero już po zakończonej radioterapii, po ośmiu latach może się okazać, że soczewka ulegnie zniszczeniu. Oczywiście w dzisiejszych czasach soczewkę można usunąć, czyli już mówię o nowotworze, który trzeba poczęstować dawką siedemdziesięciu grei, dawka frakcyjna dwa greje. Soczewka może przyjąć tylko sześć grei i wówczas ulega zniszczeniu, ale na przykład inny element w oku, twardówka, może przyjąć dawkę do tysiąca dwustu grej. Także mamy bardzo ciekawą rozpiętość wrażliwości na promieniowanie jonizujące. Przez to, iż już ponad sto trzydzieści lat jest stosowane promieniowanie jonizujące, my bardzo dobrze znamy tolerancję poszczególnych narządów na taką dawkę promieniowania. My będziemy się starali jak najmocniej dopromienić zmianę nowotworową z uwzględnieniem wszystkich narządów krytycznych, które znajdują się wokół ciała człowieka. Tu jest właśnie kawałek tomografii komputerowej. Te kolorowe plamy to jest wizualizacja rozkładu dawki. Im cieplejszy kolor, bliżej czerwonego, tym większa jest ta dawka całkowita zdeponowana w danym narządzie. W tym przypadku mamy zmianę nowotworową w płucu, także tu mamy około siedemdziesiąt grej jest zdeponowana w tym miejscu. Z kolei tutaj naokoło już tych dawek jest mniej, bo my chcemy, żeby jak najwięcej tej jonizacji wywołać tutaj w tej zmianie nowotworowej, ale z kolei, żeby pozostałe tkanki, które są zdrowe, które będą potrzebne, żeby one zostały jak najmniej uszkodzone, tak żeby organizm mógł się zregenerować. Wykorzystujemy dwie formy podania promieniowania jonizującego. Pierwsza to jest radioteleterapia. Przyspieszacze fotonów i elektronów rozpędzają fotony do energii nawet dwudziestu megaelektronowoltów. Tu sobie pozwoliłem wrzucić zdjęcie w trakcie przeglądu, czyli w momencie mojej pracy, kiedy ja muszę dokładnie zmierzyć wszystkie właściwości tego aparatu, weryfikować, czy on na pewno produkuje właściwą dawkę promieniowania jonizującego.
I na, na czas przeglądu musieliśmy zdjąć obudowę, także pięknie widać, jaka to jest skomplikowana maszyneria. W ogóle to jest tylko kawałek, widać tego aparatu. Reszta jest z tyłu. Tu jest tylko struktura przyspieszająca, target, kolimator. Tam rodzi się wiązka elektronów, sobie tutaj biegnie, uderza właśnie w tarczę konwersji i tutaj jest emitowana z tej głowicy w formie stożkowej wiązki promieniowania jonizującego, która jest podawana pacjentowi w odległości od osiemdziesięciu centymetrów do stu dwudziestu. I na przykład leczenie polega na tym, że pacjent trzydzieści razy musi się w tej samej pozycji ułożyć na stole terapeutycznym i ta głowica podaje odpowiednią dawkę tego promieniowania jonizującego. Tutaj jako modele posłużyli mi technicy. Oczywiście tutaj żaden z nich nie został napromieniony. Musieliśmy się po prostu zapoznać z nowym ułożeniem, bo tutaj mieliśmy na przykład problem, jak napromienić wysokiego pacjenta. Tutaj taka rama jest i ona była bardzo istotna, żeby była odsunięta jak najdalej od miednicy, a żeby była właśnie widziana przez kamery odpowiednio. Takie mamy problemy. Zastosowania praktycznego już podania promieniowania jonizującego. Jak już mówiłem, dawka musi być frakcjonowana, czyli mamy pacjentów, którzy muszą przychodzić przez dwa miesiące codziennie na radioterapię. Przez to dziennie możemy obsłużyć nawet do stu dziewięćdziesięciu pacjentów. I każdy pacjent, który przyjdzie, jest wkładany na takim stole i ma podawaną dawkę właśnie z tego akceleratora w formie planu, który jest wcześniej przygotowany, zweryfikowany, dostarczony do pacjenta. Druga forma to jest brachyterapia. Inaczej tą formę leczenia nazywa się kurioterapią na cześć nazwiska właśnie Piotra Curie. Ja wiem, że dzisiaj tak, to święto jest na cześć Marii Curie Skłodowskiej, no ale to właśnie Piotr Curie pierwszy w sposób świadomy zaczął stosować źródła promieniotwórcze na tkankach zdrowych. Pierwszy raz on wykonał eksperyment, przyłożył sobie źródło promieniotwórcze do ramienia i zaobserwował w ten sposób, iż promieniowanie jonizujące powoduje pewne zmiany na skórze. I my stosujemy taką technikę, iż chcemy dojść jak najbliżej zmiany nowotworowej. Chcemy na przykład umieścić w ogóle źródło promieniotwórcze w, w samym zmianie nowotworowej. I wówczas stosujemy aplikatory, czyli takie pośrednie narzędzia, umieszczamy je blisko pacjenta. Na przykład to jest taki rodzaj aplikatora, to jest taka maska, która ma odpowiednie takie rureczki.
Bierzemy pacjenta ze zmianą skórną, kładziemy właśnie na pacjencie, tak jak tutaj jest zademonstrowane na koledze. W tym aparacie obok jest umieszczone źródło promieniotwórcze, właśnie umieszczone w takiej, na takiej lince stalowej, nawinięte na korbę. I w momencie, jak jest przygotowany plan leczenia, wszyscy opuszczają pomieszczenie, pacjent jest dokładnie ułożony, aplikator jest przyłożony i na czas właśnie a, ekspozycji wysuwa się źródełko z sejfu i że dopiero wówczas promieniowanie jonizujące działa na zmianę nowotworową. I promieniowania jonizującego nie da się cofnąć. Jeżeli się raz już poda dawkę, poda, podda, podda się człowieka działaniu kwantów gamma, zmiany na poziomie fizycznym są w mikrosekundach. To, co się wydarzy, ta cała jonizacja jest nie do cofnięcia. Jeżeli zostanie podana jonizacja w dany obszar, ona już dokona odpowiednich zniszczeń. Zostaną, powstaną wolne rodniki, zostaną zniszczone łańcuchy D N A. Tego się nie da cofnąć fizycznie. Dopiero może organizm to sobie naprawić na poziomie do, komórkowym, na poziomie tkanki metabolicznym. Tego się nie da rady cofnąć. Więc nas każdy błąd kosztuje czasem życie, tak? Więc my nie możemy sobie pozwolić na błędy, dlatego my wszystko dokładnie sobie planujemy. Tutaj też właśnie kolega postanowił mi pomóc i, i zademonstrować, jak wygląda już przygotowanie do brachyterapii. Brachyterapia jest bardziej wymagającą formą leczenia, przygotowania pacjenta i tak na przykład tygodniowo jesteśmy w stanie podać frakcję, to znaczy się podać to, poddać temu leczeniu około dwudziestu pacjentów. Planowanie. Tu zaczynają się schodki. Każdy plan leczenia jest oparty o tomografię danego pacjenta. Państwo kojarzycie, czym jest tomografia, czyli że leży się na stole, się przesuwa w takim gantry i jest obrazowany każdy nasz narząd. Wówczas w takim obrazowaniu my rozróżniamy każdy narząd i my wiemy tak, że te czarne obszary to są płuca, tu są kości, tu są tkanki miękkie, tkanki tłuszczowe. Zauważcie, że zawsze są te same kolory i one nie są przypadkowe. Okazuje się, że dla nas, fizyków, to jest mapa gęstości elektronowych. Każdy z tych obszarów wykazuje inną właściwość, inne zagęszczenie fizyczne elektronów. Jak mamy elektrony, mamy medium, gdzie dochodzi do rozproszenia. Ponieważ my chcemy to promieniowanie jonizujące emitowane przez te różne źródła, przez aparaty, aby ono nie przeszło przez człowieka, tylko zostało w nim zdeponowane w odpowiednim miejscu. A żeby doszło do zdeponowania energii, Z cząstek takich jak fotony, które nie posiadają masy, które mogą oddać swoją energię do jonizacji tylko w sposób pośredni, czyli muszą mieć medium. Bo chciałbym zauważyć, że w kosmosie mamy jeszcze pełno fotonów, które powstały podczas wielkiego wybuchu i one przez to, że lecą w próżni, nie spotkały się z żadnym innym elektronem, wówczas ta energia jest jeszcze niewykorzystana. A tutaj chcemy medium, żeby nastąpiło właśnie leczenie. Także to, co tutaj widzimy, te, te kolorki nie są przypadkowe, one są reprezentacją odpowiednich gęstości elektronowych. Także tu widzę bardzo dużą gęstość elektronową, a tutaj małą. I tu jest właśnie pokazana subtelność całego planowania, bo mam taką jednorodną wiązkę promieniowania jonizującego, czyli że z aparatu wychodzi strumień fotonów, one są bardzo równomiernie tak rozłożone na płaszczyźnie, ale w momencie jak one wchodzą do ciała człowieka, przechodzą przez różne ośrodki. Przy tych energiach ulegają przede wszystkim rozproszeniu komptonowskiemu, efektowi fotoelektrycznemu trochę mniej. Przy tych energiach jeszcze nie mamy kreacji par. Ale co my tutaj widzimy? Że wiązka musi przejść przez tkanki miękkie i tutaj zaczyna się zaginać. Tutaj powstają ciekawe efekty, bo tu się okazuje, że tu było więcej medium, gdzie mogła, mogła się dawka rozproszyć, mogła zacząć się deponować i tutaj jest wyciągnięta dawka. Tutaj mamy więcej, a tutaj mniej, bo tutaj mamy komorę powietrzną, mamy płuco, gdzie jest bardzo dużo powietrza, gdzie jest bardzo mało elektronów, gdzie jest bardzo mało tego medium, gdzie się mogłoby dojść do tej deponacji energii, do tej jonizacji. I to nam obrazuje się w postaci krzywej H U, krzywej gęstości elektronowych od nazwiska Hounsfielda. Jak jest deponowana energia? To promieniowanie rentgenowskie stosowane w takiej klasycznej rentgenodiagnostyce, to cała ta energia jest deponowana już na wejściu. Czyli jak na przykład robimy zdjęcie rentgenowskie, to dużo tej jonizacji i jest deponowana bardzo blisko skóry. Jeżeli my stosujemy już nasze wiązki w leczeniu radioterapeutycznym, my tam stosujemy energię tysiąc razy większe niż klasyczne zdjęcia rentgenowskie, bo my potrzebujemy bardzo wysokoenergetyczne wiązki, żeby jak najwięcej było tych właśnie efektów rozpraszania komptonowskiego. To my ma, obserwujemy taką sprawę, iż maksimum tej dawki jest na pewnej głębokości, że jeżeli my chcemy napromienić pewien obszar, to maksimum dawki jest dopiero na dwóch centymetrach, czyli że efekty promieniowania jonizującego są dopiero na pewnej głębokości. I mamy taki pierwszy problem, jak napromienić skórę. Mamy na przykład taką sytuację, iż tutaj pacjentka ma zmianę nowotworową wychodzącą wprost na skórę. I jest problem, jak tu zapewnić takie warunki napromienienia, zmiany też na skórze, żeby jak najmniej poszło dawki w, na, na zdrowy policzek, na nos i tutaj na oczy. Jak tutaj, bo można byłoby bardzo dużą dawkę podać, tak żeby ta dawka też była osiągnięta na skórze, no ale to by się wiązało z tym, że wszystkie narządy okoliczne też by otrzymały dawkę i to by nie przyniosło pożądanego efektu. I wówczas my potrzebujemy bolusu. I tutaj właśnie kolejny mój rekwizyt, taka specjalna maska, bo jak już y, mówiłem, za każdym razem pacjent musi tak samo leżeć, czyli przechodzi na przykład trzydzieści pięć frakcji, za każdym razem musi tak samo mieć ułożoną głowę, no to my mamy taki sposób, że takiego pacjenta fiksujemy za pomocą takiej maski i tu jest jeszcze taki ciekawy jeden element, to jest bolus. To jest materiał, który nam imituje y, trochę skórę, trochę wodę, który ma większą gęstość elektronową niż skóra, niż y, powietrze. I jak tutaj wchodzi dawka promieniowania jonizującego, to ona tutaj przechodzi i ona tutaj zaczyna się rozpraszać i ta dawka jest wówczas wyciągnięta na skórze. I my za pomocą takich sztuczek możemy, możemy napromienić zmianę na skórze, nie, y, ograniczając dawkę na narządach zdrowych, które są tam naokoło. I kolejny problem, no bo musimy mieć dopasowany taki bolus. My chcemy, aby nasz bolus jak najlepiej przylegał, ponieważ znowu nasze systemy planowania opierają się o gęstości elektronowe. Jeżeli ja między bolusem a skórą właściwą będę miał przerwę, to ja tam będę miał po prostu lukę powietrzną i to jest niekorzystne dla nas, bo tam po prostu ucieka źle, tej luki powietrznej nie zawsze da się rady dokładnie odtworzyć tego ułożenia i też jest problem z planowaniem, bo nasze doświadczenia pokazują, że jak ten bolus najlepiej przylega, nie ma luk powietrznych, nie ma przesunięć, mamy taką jednorodną dawkę i taką bardzo, bardzo korzystne leczenie. I pokazuję, tak, przepraszam, drastyczne zdjęcia, może trzeba było powiedzieć, że tutaj będą też nieładne zdjęcia. Właśnie to jest przykład takiego leczenia z wykorzystaniem promieniowania jonizującego. Tu jest zmiana nowotworowa. Wbrew pozorom, tak, takie zmiany bardzo szybko się rozrastają. To jest efekt agresji nowotworu w przeciągu kilku tygodni. Także to nie jest tak, że pani sobie na przykład wiele lat hodowała taką zmianę, to po prostu bardzo szybko atakuje.
Tu jest właśnie, tak jak pani do nas przyszła, po pierwszym miesiącu po radioterapii już były takie zmiany, bo tutaj mamy pełno komórek nowotworowych, tu już z kolei komórki nowotworowe są wybite, ich nie ma, skóra właściwa zaczyna się odradzać i zastępować miejsce, które zajął nowotwór. I po dwóch miesiącach od zakończenia terapii, czyli miesiąc terapii, trzy miesiące już mamy ładny efekt kosmetyczny. Teleterapia właśnie przez to, że mamy tak szeroką wiązkę promieniowania, jest bardzo niekorzystna do leczenia zmian na twarzy i w bardzo dużej bliskości oczu. Dlatego do leczenia przede wszystkim nowotworów skóry na nosie, w oczodole stosujemy aplikatory stosowane w brachyterapii. Czyli przychodzi nasz pacjent, otrzymuje taką taki spersonalizowany aplikator. Po to, aby mu właśnie przyłożyć źródło promieniotwórcze w obszar tej zmiany nowotworowej, po to, żeby tą zmianę po prostu jak najlepiej wyniszczyć. My tutaj walczymy o każdy milimetr, bo lekarz zakonturuje, lekarz wskazuje mi, gdzie ja mam pokryć dawką dany obszar i my czasami walczymy o każdy milimetr tej dawki, żeby ona jak najwięcej weszła właśnie w obszar zmiany nowotworowej i żeby jak najdalej odsunąć od y, narządów krytycznych. I tu wreszcie jest już zastosowanie drukarki trzy D, tak? Jaką wymyśliliśmy sobie metodę stosowaną w Białostockim Centrum Onkologii? Tu przyszła do nas pani z nowotworem tutaj na płatku nosa, taki mały nowotwór. Z doświadczeń lekarzy wiemy, że jeżeli nowotwór już tak się manifestuje, to on naokoło w, w obrębie jednego centymetra już są mikro nacieki, mikroprzerzuty, tam już są komórki nowotworowe i ten obszar trzeba napromienić dawką do czterdziestu grejc. My musimy przygotować dla tej pacjentki odpowiedni aplikator, właśnie w takiej formie, żeby pacjentki nie męczyć. My wykonaliśmy jej szybkie badanie z tomografii komputerowej, wysłaliśmy do domu. Pani sobie poszła do domu, a my w tym czasie przygotowaliśmy właśnie, opracowaliśmy te dane w postaci to, tomografii komputerowej, wyznaczyliśmy ten obszar, który chcemy napromienić, który chcemy wydrukować. Za pomocą kilku programów przygotowałem taki wydruk, także tutaj mogę pokazać już bardzo ładne takie wydruki, ładnie one wyglądają, ale na przykład te moje pierwsze wydruki, gdzie ja się uczyłem, no to takie, no trochę koszmarne. Dużo, dużo, trochę mi to czasu zajęło, ale już myślę, że osiągnąłem pewien stopień takiej perfekcji, także jakby ktoś wystawiał oceny, no to bym już miał taką moc, mocną czwórkę.
I jakie są zalety? No to ja pacjenta mam tylko parę minut, puszczam go do domu i ja mu przez wiele godzin mogę poświęcić na przygotowanie odpowiedniego aplikatora, wymyśleć mu najlepszą strategię leczenia. Wydruki z tego materiału są bardzo fajne, są drukowane jeden do jednego. To, co tutaj widzicie, to są twarze prawdziwych ludzi. To jest wydruk jeden do jednego, nie odkształca się, są całkiem twarde, są bardzo dobre do właśnie wykonywania kolejnych tych aplikatorów. Opracowanie takiego wydruku z, z zrobieniem tomografii i puszczeniem na drukarkę to zajmuje mi około już dwudziestu minut. Do takiej wprawy doszedłem. Sam proces drukowania jest w pełni zautomatyzowany. Jakie są wady? Chcieliśmy drukować bolusy, ale okazuje się, iż taki bolus bardzo długo się dru- drukuje, czasami dwanaście czternaście godzin, nawet do dwudziestu. Technika wydruku jest kłopotliwa, bo nawet jeżeli się zażąda wydruk stuprocentowy, czyli tam było, żeby było sto procent wydruku, to i tak ten materiał jest napowietrzony. Tam jest jeszcze po prostu dużo luk powietrznych, które jednak w systemie planowania trochę nam zniekształcają tą dawkę i okazuje się, że no nie jesteśmy zachwyceni jeszcze efektami, także na, na razie sobie da, da, darujemy drukowanie bolusów w takiej formie, żeby to nam wyciągać dawkę na skórze. Zwłaszcza, że dużo łatwiej nam jest po prostu wydrukować anatomię pacjenta i na tej anatomii stworzyć odpowiedni bolus. Robiliśmy badania, jak się zachowuje nasz materiał ten sto-, stosowany tutaj jako bolus i co prawda ma dużą gęstość elektronową, taką jaką by się żądało od, od bo-, bolusa, nawet większą czasami, ale ma bardzo duże odchylenie. To, to odchylenie w jednostkach Hounsfielda to oznacza, że tam jest dużo komór powietrzna, powietrznych i o, to niekorzy-, nie może niekorzystnie wpływać na rozkład dawek. Dalej, ten materiał jest trudny w dezynfekcji i on jest bardzo twardy, także my czasami potrzebujemy odkształcenia naszego bolusa, bo ten materiał jest bardzo fajny, on imituje wodę, to jest po prostu plastik, który się wrzuca do łaźni wodnej siedemdziesiąt stopni i on tak ładnie się formuje. Kierunki rozwoju to tak, my potrzebujemy więcej leczyć nowotworów skóry, żeby mieć jak najwięcej doświadczeń, bo na przykład właśnie w, w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim w całym województwie podlaskim brachyterapii poddano osiemnaście osób. Dla porównania w całej Polsce było ponad tysiąc. W innych na przykład województwach, no to w warmińsko-mazurskim sześć tylko osób. W mazowieckim bardzo dużo, a śląskie to już w ogóle prowadzi. Kolejny nasz kierunek rozwoju, no to analiza już dotychczasowych wyleczeń i niepowodzeń.
Wdrożenie tych drukowanych bolusów, drukowanie osłon, ponieważ dostałem materiał, który ma mieć właściwości osłonne, czyli że ma na przykład stanowić tą barierę, tą osłonę dla promieniowania jonizującego, że on ma mieć właściwości takie jak ołów, czyli ma pochłaniać to promieniowanie jonizujące, tylko to jest tak, skład jest utajony, no bo to są tak prawa patentowe i zapewniają, że tam nie ma żadnych toksycznych, me-, ciężkich metali. Także ja jestem bardzo zaintrygowany, jak wygląda to, to osłabienie. Oczywiście ja nie tworzę żadnych innowacji, wydruki trzy D są powszechnie stosowane, mamy wiele ośrodków w Polsce już stosujących właśnie wydruki trzy D, nie bojących się u-, wydruków trzy D stoso-, stosować jako bolusy i mamy pełną literaturę dotyczącą różnych zastosowań z całego świata.